Dzień dobry, byki. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Dzisiaj będzie czytanie na listopad 2023 właśnie dla Was. Tak, pomyślałam sobie, że czerwona jestem dzisiaj bardzo. Czerwone usta, czerwone paznokcie, czerwona bluzka. Jakoś mnie ten kolor mocno zawołał. Macie też tak, że wołają Was kolory, żebyś tak doenergetyzować, docieplać? Już tutaj we Wrocławiu chłodniej. I jakoś tak poczułam, że mogę, że fajnie się poczuję w tych czerwieniach. Nawet czerwoną świeczkę mam. To zupełnie intuicyjnie wszystko się tak zadziało dzisiaj. To co, byki? Pamiętajcie, czytania są ogólne, więc weź to, co do Ciebie przemawia, a to, co nie, to zostaw. Potraktuj jako, mam nadzieję, dobrą zabawę, dobrą rozrywkę. Zachęcam do tego, żebyś jeszcze sobie obejrzał, jakie masz znaki, to znaczy policzył ascendent i z planety osobiste i zobaczył, jakie masz znaki zodiaku w ascendencie i w tych planetach. Link będzie w opisie filmu. To na pewno da szerszy pogląd na to, co Cię może w listopadzie spotkać. U mnie na przykład często się spotykam z tym, że ascendent jest czasami o wiele bardziej silny niż znak solarny nasz. No dobrze, to zaczynamy. Praca zawodowo-finansowa dla byków na listopad, jaka energia? Koło fortuny. Emocje, uczucia. Siódemka mieczy. O, i ta siódemka mieczy tak krąży w tych czytaniach. Twoja postawa i nastawienie, drogi byku. As buław, już też było to. Troszkę przesunę. W związku z tym, co robić? Dziewiątka mieczy jako rada. A czego nie robić, czym się nie zajmować? Cesarz. I karta na miesiąc dla Ciebie, z jaką energią? Gwiazda. No ta gwiazda bardzo rozwiewa tutaj jakieś ciemniejsze energie. Niech ja chwilkę spojrzę.
Drogi byku, będzie dobry miesiąc na to, będziesz pełen zapału i pełen werwy. Tak? Też będziesz chodził w czerwonych. <laughs> I będzie ci się chciało. Będzie ci się chciało robić różne rzeczy, będziesz aktywny, możesz mieć taką chęć do działania właśnie, do również wypowiadania nieprzemyślanych opinii. Więc tu uwaga na to. I również do zaczynania od początku. No to na przykład, jeżeli do tej pory byłeś taki, przesunę trochę krzesło, do tej pory byłeś taki leniuszek na kanapie, to w listopadzie tak ci jakby się zacznie coś zmieniać i powiesz, dosyć już tego siedzenia na kanapie, warto ruszyć tyłek na przykład na spacer, albo gdzieś pojechać, albo odpoczywać na świeżym powietrzu, albo no ruszyć tyłek na przykład. I to mogą być tego typu rzeczy. Czy jak do tej pory byłeś fanem fast foodów, to nagle cię taka jakaś refleksja, patrząc na te karty, dopadnie taka refleksja, że lubię fast foody, ale czy koniecznie muszę je jeść codziennie, czy co drugi dzień, czy przy każdej możliwej okazji? Więc to są, będzie, ja w ogóle lubię asa buław, choć, <clears throat> przepraszam, on nie bywa, on bywa taki, no właśnie niemyślący, czyli rusz się z kanapy i no to się ruszy, bez zastanowienia, ale jednak to jest lepsze niż siedzenie na kanapie i nic nie robienie, bo zobaczmy na te sprawy zawodowo-finansowo-pracowe. Mamy tutaj koło fortuny. Ja bym powiedziała w połączeniu z tym asem buław też będziesz chciał ruszyć do przodu w swojej pracy, albo będziesz się zastanawiał, co ja mogę zrobić, żeby zarabiać większe pieniądze, lepsze pieniądze. Co ja mogę zrobić, żeby osiągnąć sukces w pracy? Albo co ja mogę zrobić, jak mam się ustawić, żeby ta, na przykład do tej pory jesteś na godzinach, że ustawiasz się ustawić się do tego, co mogę zrobić, aby na przykład dostać etat. Albo w ogóle będziesz się zastanawiał, czy to, co robię, jest tym, o czym ja marzę, co ja pragnę robić. Czy to jest w zgodzie ze mną, czy mi to odpowiada. Tutaj też uwaga, byki, możecie zagrać w totolotka.
Jeżeli nigdy nie graliście, to warto spróbować. Może będziecie mieć, jak to się mówi, szczęście pierwszego razu. Może Wam los przyszykować coś takiego, jakąś totalną niespodziankę. U mnie się koło fortuny manifestuje raczej jako karta pozytywna, więc jakaś nagła propozycja, nie nagła, niespodziewana propozycja, niespodziewane spotkanie z kimś na ulicy, ze starym znajomym, który nagle Wam coś zaproponuje, jakieś wspólne działanie pracowe. Tu może działać prawo niespodzianki. Pamiętajcie, że przy prawie niespodzianki, jeżeli dostajemy jakąś ofertę, taką wow, albo właśnie nieoczekiwaną, to i tak fakturę nam życie wystawi. Nigdy nie jest tak, że to się dzieje samo z siebie. Ale tutaj ja widzę dosyć dobre nastawienie i teraz co robić? Jeżeli byś dostał taką, albo na przykład taką ofertę pracy, kończ zdanie, to nie szukaj w tym jakiegoś spisku, jakiegoś, to jest coś tutaj jest nie halo, dlaczego on mnie proponuje tą ofertę, ten projekt, albo to stanowisko, albo to coś nowego, tak? Nie zastanawiaj się nad tym, bo dojdziesz do wniosku, że to jest oszustwo. Ja tu widzę w kartach, że raczej bądź skłonny, byku, do tego, aby skorzystać z okazji. Uwaga, drogie byki pracowo-zawodowo-finansowe, nie przegapcie w listopadzie jakiejś okazji, która do Was może przyjść. To jest bardzo ważne. I jeżeli przyjdzie, to zachęcam Was do tego, żebyście skorzystali z tej okazji. A potem w grudniu będziemy się zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Bo jak wiemy, dlaczego jest słowo okazja? Dlatego, że ona się nie trafia ciągle. Okazja to okazja. Bierzesz? Krótka decyzja. I w tym asie buław jest ogromna możliwość do tego, że taką decyzję postanowisz, zwłaszcza, że podejmiesz, że mamy jako kartę miesiąca, mamy u Ciebie kartę gwiazdy. To bym patrzyła na to, że wszelkie propozycje, zarówno matrymonialne, jak i zawodowo-pracowe, finansowe, życiowe, warto, drogi byku, rozważyć pozytywnie. Namawiam Cię do tego. Ja bym na Twoim miejscu tu korzystała z tego. Wiesz?
Z taką ufnością, z taką wiarą, że to jest mój moment. No i żeby ta okazja nie minęła ci koło nosa. Bo to se newratie, a potem siedzimy w tych fotelach i się zastanawiamy, a trzeba było wtedy i słowo, ten przysłowie mądry Polak po szkodzie. Więc miej taką czujkę, drogi byku, rozglądaj się. Może ty wpadniesz na jakiś fajny pomysł też w karcie gwieździe, może tak być. I zacznij go realizować i nie poddawaj się złym myślom. Nie uda mi się, nie mam kompetencji, nigdy tego nie robiłem, jestem za słaby, za słaba na takie działanie. Nie. Też uwaga na to, że oczywiście, że sobie poradzę, ja przecież wszystko, to <laughs> też uwaga. Ty, byku, jesteś rozsądnym znakiem zodiaku, nieskorym do szaleństwa, więc na pewno będziesz rozważał wszystkie za i przeciw. Tylko w tym rozważaniu nie siedź zbyt długo, bo ci minie miesiąc i już będzie grudzień i energie się po prostu zmienią. To jest czas na podejmowanie dosyć szybkich decyzji. Jeżeli czegoś nie wiesz, to się dopytaj. Są takie osoby, które się na tym znają. To jest ważne. Z tą chęcią do działania możesz mieć naprawdę doskonały, byku, miesiąc. Jeżeli macie jakieś plany takie zakupowe, czegoś poważniejszego, to też skonsultować to z kimś. Nie wiem, mieszkanie, czyli przywieźć do tego mieszkania kogoś, kto się zna na budowlance i Wam to pięknie poogląda, poocenia, czy ta kwota jest dobra, bo będzie Wam sprzyjało niebo. Ale to fajnie, jak niebo sprzyja. Więc konsultować się, czy nie wiem, macie do podpisania jakąś umowę, to też sobie warto skonsultować, a nie od razu się zamartwiać, a czy to dobrze, a czy niedobrze. Są ludzie, którzy się, teraz ludzie się znają na tylu niesamowitych rzeczach, że aż bywam zadziwiona. Tak? Także nie bać się konsultacji, nie bać się działania w listopadzie i podejmować decyzje. Jeżeli los ci coś podsunie, ja bym szła w to. Przejdźmy do emocji. Mamy siódemkę miecz. Dobrze, pary. W parach możecie mieć miesiąc. Tu ja bym... No dobrze, no ogólnie to muszę powiedzieć jakoś. Bo w zależności, na przykład pary z długim stażem.
Przy tych kartach, wiecie co? Zaskoczcie swojego partnera czymś pozytywnym. Zaskoczcie go, pokażcie się z takiej strony, od której on praktycznie was nie zna. Żeby potrzebujecie w waszych związkach, te pary z długim stażem, troszeczkę, jak to się mówi, przypraw, żeby znowu rozbudzić energię między wami, żeby było i troszkę soli, i troszkę pieprzu, i troszkę cukru. I tutaj, jeżeli jesteś mężczyzną, to znasz swoją partnerkę, zrób coś dla niej takiego, co ona lubi. A jeżeli jesteś kobietą, to drogie panie, zaskoczcie swojego partnera, też go znacie, więc też zróbcie dla niego coś, co on lubi i tak spontanicznie, nie wiem, wasz mężczyzna uwielbia chodzić na mecze koszykówki na przykład. To kupcie jakieś 2 bilety, pojedźcie sobie na fajny mecz koszykówki, spędźcie razem miło czas. To chodzi o takie zaskoczenie, takie niespodzianka. Nie wszyscy lubią, co prawda, niespodzianki, ale ja tutaj nie widzę zagrożenia. Pary z mniejszym stażem, dajcie się tej swojej drugiej osobie poznawać. Pokazujcie swoje kolejne warstwy, jakie macie do odkrycia przez swojego partnera, bo wy się jeszcze dobrze nie znacie i to odkrywanie wzajemne niech będzie w energii karty gwiazdy, tylko takiego nacieszania się wzajemnie. O, nie miałem pojęcia, że ty lubisz naleśniki na przykład. O, nie miałam pojęcia, że ty lubisz hokej. To jest i z takim, o, jak fajnie, że lubisz takie rzeczy. Więc odkrywajcie u swoich partnerów nowe i ich odkrywajcie z taką ciekawością, miłością i zaangażowaniem. Osoby, które jesteście, spotykacie się od niedawna, to tu bym też powiedziała podobnie, żeby dać sobie czas i z takim otwartym sercem dać sobie czas na to, aby się poznawać. A nie, że na przykład on coś tam negatywnie się wypowiedział na jakiś temat, a ty od razu sobie myślisz, Boże, jaka zrzęda. Chryste, matka, jak on marudzi. Nie, no ja nie mogę być z kimś takim. Rozumiecie? Może on akurat ma dzień pod tytułem maruda i potrzebuje trochę pomarudzić. Więcej dystansu, więcej takiego <laughs> poczucia humoru, lekkości. Nie bierzcie tak strasznie wszystko poważnie, co mówi ta druga osoba i co robi ta druga osoba. Oczywiście nie mówimy o jakichś strasznie poważnych rzeczach, bo ja tutaj tego co prawda nie widzę, no, o jakiejś przemocy słownej czy fizycznej, to wiadomo, że to jest flaga ostrzegawcza, pakujemy walizeczkę, klamoty i mówimy do widzenia. Natomiast tak, że coś Was zaskoczy, no nikt nie ma tylko idealnie dobrych cech, pozytywnych. No oprócz mnie oczywiście. <laughs> Żartuję, ale nie skupiajcie się na takich cechach. Nawet jeżeli on jest maruda, pomarudzi, pomarudzi i przestanie. Skup się na tym, żeby mu poprawić humor. Tak, może ta bułka jest czerstwa, ale zrobię grzankę, położymy pyszny miodzik albo przepyszny dżemik i będzie do tego kawusia jakaś przepychotka i jest, zobacz, jakie cudowne śniadanie. Tak, w tej drugiej osobie, jak on ma jakiś słabszy moment, to nie wspierajcie go w tym słabym momencie. Tak, masz rację, życie to jest w ogóle do bani i ciężkie, i jesień, i zimno, i zaraz nie będzie liści, i w ogóle. Nie. On tam mówi, Boże, jak jest okropnie, a ty mówisz, tak, jest cudownie okropnie. To choć w tym okropieństwie zrobimy coś fajnego. Rozumiecie? To coś tego typu energia. Single, singielki. Oh, dobra. Jeżeli chodzicie na randki, chcecie się umówić na randkę, to też zadbajcie o swoje nastawienie do tego, z jakim nastawieniem idziesz na tą randkę, z jaką intencją. O Boże, jak mi się nie chce, o matko, znowu będzie beznadziejnie, znowu mi się trafi jakiś dupek albo niefajna kobieta. Zmień to. I przyjrzyj się sobie, czy ty przypadkiem w ogóle nie masz takiego nastawienia chwilami. Idź z nastawieniem karty gwiazdy. Będzie fajnie, a jak nie będzie fajnie, to przynajmniej się ładnie umaluję, ładnie się ubiorę i wyjdę do miasta i najwyżej wrócę po 5 minutach, a jeszcze przy okazji, bo wyjdę ze spotkania, przy okazji przejdę się po galerii, może coś fajnego sobie kupię. Takie nastawienie. Nie szukajcie dziury w całym. I uwaga, jak już jesteście na tej randce, to Dajcie tej drugiej osobie się wypowiedzieć. Niech ona do Was poopowiada, kim ona jest. Nie przesłuchujcie jej oczywiście. I nie mówcie wszystkiego o sobie od razu. Zostawić jakąś coś na zaś, bo jak będzie fajniej, będziecie chcieli się jeszcze raz spotkać, to będziesz miała jeszcze inne argumenty, czy będziesz miał inne argumenty, asa w rękawie tak zwanego. Więc tego asa w rękawie na razie, drogi byku, trzymaj sobie. Osoby, które poszukują i tak im słabo idzie w tym randkowaniu, to prawdopodobnie, jeżeli poszukujesz w internecie, to masz źle zrobiony profil. A po drugie, więc może porozglądaj się za kimś, kto umie to robić i po prostu poprawi ci ten profil i opis i zdjęcia. A po drugie, popracuj nad swoim nastawieniem, że idąc na randkę to nie idziesz właśnie i spotykasz swojego męża, choć tak może być. Idziesz na randkę po to, żeby zobaczyć, jak ty się czujesz przy tym mężczyźnie, czy jak ty się czujesz przy tej kobiecie, <clears throat> czy się dobrze bawisz, czy miło spędzacie czas. Jeżeli nie miło, grzecznie się żegnasz, wstajesz i wychodzisz. Tyle. Więc nie demonizujmy tych randek, moi drodzy. To są po prostu zwykłe spotkania. Uwaga, żeby też na tych randkach, czy w ogóle w spotkaniach w listopadzie, drogie byki, nie wiedzieć wszystkiego najlepiej. Moja prawda jest najprawdziwsza i najlepsza oczywiście. Unikać tego typu energii i takiego, może nie despotyzmu, ale takiego, wiecie, ja wiem lepiej, ja. A ja tam byłem, wiem lepiej, widziałem, miód i wino piłem, tak? Nie. Tu ja bym się raczej skupiła na tym, co druga osoba ma mi do powiedzenia i wysłuchała jej racji. Możemy podyskutować, możemy i pamiętajcie, porozmawiać, żeby to się odbywało w miłej, sprzyjającej atmosferze. Drogie byki, przed Wami całkiem dobry miesiąc, bo ta gwiazda rozświeca te listopadowe ciemności. Spora chęć do działania i dużo zależy od Ciebie. Zagrajcie w totolotka. A nuż! I wtedy proszę procent dla mnie. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wspaniałego listopada. Zachęcam do komentarzy, lajków, subskrypcji. Subskrypcja nie wiąże się z żadnym zobowiązaniem, ona po prostu wspiera kanał. I życząc Wam fantastycznego listopada, żegnam się z Wami. Buziaczki, pa, pa. Pa!